Zapraszamy Państwa na Forum Debaty Publicznej do Pałacu Prezydenckiego, wtorek, godzina jedenasta. Chcemy na tym spotkaniu mówić o bardzo ważnej dla nas wszystkich rzeczy, o krajobrazie polskim. Gdzie chcemy żyć? Jaki krajobraz Polski dla nas, jaki krajobraz Polski dla naszego otoczenia, dla naszych spadkobierców. Co chcemy zostawić? Przed czym się chronić? Kto zagraża? Co zagraża? Jak zbudować wspólny front działań na rzecz odnowy i budowy i chronienia polskiego krajobrazu? Jakie zmiany legislacyjne są potrzebne? Zapraszamy wszystkich wtorek, godzina jedenasta. Prosimy o korzystanie z mediów społecznościowych, jak również o korzystanie ze strony internetowej Kancelarii Prezydenta w w w kropka prezydent kropka p l. Przed spotkaniem będzie otwarta wystawa. Wystawa, która pokazuje, jak chronić krajobraz, co mu zagraża. Parki krajobrazowe, dobre i złe wydarzenia w tych parkach krajobrazowych, strefach chronionego krajobrazu. Budujmy wspólny front dla ochrony polskiego krajobrazu.